Siemano, siema wariaty. Lecimy dzisiaj standardowo jak ostatnimi czasy na Surka. Tam stoi kona do oddania dla widza. Muszę zacząć o tym wspominać. dziewięćdziesiąt koła subów. Któryś z widzów otrzyma ode mnie po prostu ten rower i sobie będzie mógł robić z nim co będzie chciał. Mam nadzieję, że trochę sobie na nim przyprogresuje, albo go sprzeda i sobie kupi coś lepszego. Także no dziewięćdziesiąt koła, miało być na sto, tam szkoda mi miejsca, po prostu chcę go komuś oddać, po co jest sezon, ma stać i się marnować. Także, także zostawcie łapę i suba i ja lecę dzisiaj trochę w goglach pojeżdżę, muszę się bardziej przyzwyczaić do gogli, bo mało w nich jeżdżę, a ostatnio trochę kurde mnie deszcz złapał, więc kurde muszę trochę się poduczyć, bo jednak wiadomo, trochę widoczność jest pomniejszona. Dobra, lecimy na Surka, dzisiaj może jakieś nagrywki z Erykiem porobię yy, na TikToczki i tam takie inne stety bajery. Pozdro, miłego oglądania, trzymajcie się, strzała! Już zobaczyłem pierwsze plusy jazdy w goglach. Ludzie nie widzą moich oczu, ale obczajają strasznie wariata, <laughs> okropnie. I z góreczki na kole, pyk, hebelek. Tu, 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 tu. Ale strasznie ludzie obczajają, mogę się wszędzie teraz patrzeć. Ale tą hulajnogę to można zabrać, no po co tak stawiać, no. Nie lubię takich ludzi, stanąć gdzieś z boku i w ogóle. Pyk. Ile to roboty. Jezu, on się mnie tak słucha, ja już wiem jak z nim rozmawiać po prostu. Mamy wspólny język. Pani skuma? Nie. Harda. Uuu. Dziękuję, dziękuję. <laughs> No i gdzie jesteś? Dosłownie przed, po drugiej stronie ulicy.
No widzę cię.
O, no i tylko ja ciebie nie. A, siemano. <laughs> Siemano. <laughs> A Eryk po drugiej stronie ulicy. Uhu. <laughs>
Ay, thinking as I count these fucking days. Ay.
Yeah. Co tam?
Ten nowy bloczek. Jest taki kurwa parking z takimi spadami, mogłoby fajnie wyglądać.
Jedziemy. Co tam? To ale kapcia to ładnie zesmaliło, ci powiem.
No, szybciutko.
Szybciutko! Ciepła opona, ciepły asfalt i szybka reakcja jest. <laughs> Eryk co triki robi na hulajce, ty. <laughs> Dawaj tu, dawaj tu. <laughs> Jaki styl! <laughs> Yep. <laughs> Dawaj tego nosebonka na flacie. Nosebonk na flacie, dawaj. <laughs> Ale beka. O Jezu. Hyc, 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 hyc. <laughs>
Się robi ten?
No. O, e, bo zaraz będziesz musiał pchać. Gdzie ty masz ten parking? Uuu. Dzień dobry.
<laughs> Ta światełko tu jest? Wow, fajnie! Nie. Tak mniej więcej.
Co on do nas porywa?
Do nas? Przecież ja tu mogę mieć garaż.
Przypał.
Przypał. <laughs>
Przesiadywania, nie?
A przecież my tu nie przysiadujemy. Nie, nie rozmawiamy z jakimiś szczelami czy coś, my tylko tu wpadamy i wyjeżdżamy, więc nic tu nie robimy strasznego.
Wiecie,
Nie przejmuj się, twojemu autu nic się nie stanie.
ja wiem, że mojemu się stanie, ale mówię o całym, wiesz, o elewacjach i budynkach.
O czym, przepraszam?
O elewacji budynku tutaj ludzie przychodzą, robią rzucają, puszczają, wiesz, rzucają butelkami, puszkami, to jest...
Elewacja budynku jest na zewnątrz. Nie no, widzisz, żebym ja miał tutaj butelki czy coś?
No wiem, że nie, wiem, że nie, ale
Pełna kultura, stary, tu nic nie robimy, serio. Na luzie. Kulturalny byłem w sumie, nie? Nie sprułem się. <laughs> Dobra, dawaj, nagrywkę robimy. Pełna kulturka. Ja nic nie robię tutaj, ziomek. Ale szacun, że pilnuje, kurde, tego garażu. W halach garażowych oraz przejścia hal obowiązuje bezwzględny zakaz jazdy na rowerach. O kurwa, dobra. O kurwa, dobra. To tylko pod nagrywkę, pod cele filmowe. Stoi on już tam? Fura! <laughs> Może w drugą stronę będzie dobrze.
Od tyłu?
Od tyłu, no. Nara! <laughs> Aj. Dobra, teraz spróbuję to polecieć. <laughs> O. Mam wrażenie, że głową w sufit uderzę, jak się podniosę na nim.
<laughs> Spoko, no. Dobra, zmieniamy miejscówkę, gdzieś trzeba indziej pojechać. A najlepiej ty, tam z tamtej strony wyjeżdżam, a tam taka plakietka. Zaraz poszukania, poruszania się rowerami, hulajnogami. <laughs> O no. Ty, ale tutaj nic nie ma o elektrycznych rowerach. To jest motorower w sumie.
To jest moto rower.
Mo- motorower. Łe.
Tylko ja mam przypał.
<laughs> Nic nie zrobiliśmy, kulturka pełna. Jo, robimy z Erykiem dużo fajnych, kurde, urywków. Takich tiktokowych i tych innych. I powiem wam szczerze, że robota idzie naprawdę nieźle. Fajne pomysły wpadają do głowy. Teraz robię drugie powtórzenie, ale mam tylko trzydzieści procent yy, w GoPro i kurde, no nie mam jak tego dobrze ogarnąć. Jesteśmy na takiej pobocznej dróżce. Muszę poczekać, aż samochody nie będą jechały. Huhu. <laughs> Kozacko. <laughs> Ale to jest mocne, stary.
To jest mocne, pa.
A nie złapałem, gdzie się patrzy! Patrzyłem się tak w kadr, stary, to było już w ogóle. Odjechałem i tak się jeszcze patrzę perfidnie, że szok. Wow, ale mocno w chuj nagrywa. Bardzo to jest fajne. Mega klimat, takie przejście to coś i kolejny.
Yeah.
I kolejny. Jedziemy dalej. <laughs>